Okej, witam wszystkich bardzo serdecznie w bitewce na F-104, czyli Starfighterze wprowadzonym w ostatniej aktualizacji. Wersja oczywiście amerykańska na 9.7. No i tak jak już się pewnie domyślacie albo słyszeliście gdzieś na forum, że te wersje na 9.7 totalnie są OP. Dlaczego to są te OP, te dziadostwa? Bo dziadostwem to można spokojnie nazwać w tym momencie. Nie rzuca ich na 10.0 i 10.3, mają zablokowany up tier i tak naprawdę grają tylko na swoim poziomie albo na niższym. No, a sama maszyna jest mocarna, mamy tutaj dwa machy, czyli wow, jak na 9.7. Do tego dostajemy, no, Afterburnera bardzo mocnego, bardzo dobre przyspieszenie, prędkość znoszenia z kosmosu. Gatling Guna z bardzo dużą ilością amunicji, wow, radar. No i oczywiście standardowe tutaj rakietki AIM-9B, czyli każdy wie, jak one latają. No nie najlepsze, ale to 9.7, hello. No maszyna jest super, maszyna jest super, naprawdę. Jedyny minus, nie skręca. No ale jakby już jeszcze skręcała, znaczy inaczej, na klapach bojowych skręca, ok? Na zwykłych nie. Jakby jeszcze to miała, w takiej, że tak powiem, najlepszej charakterystyce ten skręt, no to wydaje mi się, że przesadzona byłaby srogo ta maszyna, chociaż już i tak jest przesadzona. Jestem ciekawy, jak tą sytuację rozwiążą. Ja was teraz zapraszam do bitewki. Lecimy! Dobra, lecimy sobie już F-104, jak zwykle misja standardowa na początek bitwy tym samolotem, czyli zabicie waciurów przeciwnika. Myślę, że nie będzie to jakieś trudne. Tak naprawdę jak nie z Gatling Guna, no to możemy tutaj to z rakietki zrobić, więc to nie jest jakiś duży problem. O, chyba że nawet się udałoby. No, tylko trafienie, trochę shit, ale zobaczymy. Tam leci drugi, nie? Tak jest. Tego pomęczymy później, na razie pomęczę tego. Szkoda, że tylko trafienie. No ale mam dużo apeków w tej taśmie, bo to podstawowa jeszcze, więc się nie dziwię poniekąd trochę. Dobra. To co? Będziesz skręcał, czy co będziesz robił? A ty co ty robisz, kolego? Asysta? Trochę to dziwne. What? Aha, dobra. Za tamtego asystę. Ja się wystraszyłem, że za tego. Ale bez przesady, aż tak chyba nieogarnięte, bo to nie było. No i początek świetny, podoba mi się, nie jest najgorzej. Rakietki niezmarnowane, to najważniejsze. Na 107 mogą się przydać. To mi się wydaje. Dobra, to co? Lecimy do akcji. Myślę, że tak. O, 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 jest Saber. A dzień dobry. A nic panu nie zrobię. A ten pan to co robi?
O, dzień dobry. Dobra, tam jest drugi japoński. A wiecie co, ja sobie może ucieknę z tego impasu. Tutaj sobie polecę, coś porobię. Co to jest? Dobra. Cel 13. A chcesz się ze mną szczołówkować, czy nie bardzo? Strasznie źle pocelowane z mojej strony. Naprawdę tragicznie. Można to było lepiej rozwiązać. I to naprawdę lepiej. Dobra. Poprawimy mu? Chyba poprawimy. O, odkąd się skrzydła zbadały, no to niesamowita poprawa tutaj, jeżeli chodzi o skręcanie. W końcu już to skręca, niemożliwe, tego mi strasznie brakowało. Może jakąś fajną bitewkę by się udało zagrać. Rakietki jeszcze są. Przypominam tylko. Kogo tutaj by na celownik wziąć najlepiej by było? No chyba właśnie, Bo chciałem z rakiety tutaj kogoś zdjąć, to na pewno. Hunter jest daleko. Dobra, spróbujemy. Uda się, to się uda, nie uda się, to się nie uda. Bum. Pójdzie to pójdzie, nie pójdzie to nie pójdzie. Pójdzie. A tego pana spróbujemy normalnie z działek? Nie, nie spróbujemy, bo go zabili. No i spoko. Ja po celkę może polecę, bo tu już nie ma nikogo, nie? Nie ma, dobra. Albo po suszóstkę, tak. Su7, przepraszam bardzo. Ja już <laughs> chyba o tej godzinie nie myślę. Też nie jest to jakoś bardzo późno znowuż, ale no wiecie. Poprawić CLC, no to jest pytanie. No leci tak, że... No leci tak, że muszę i no ale jej poprawiłem, powiem wam szczerze, całkiem nieźle. Tak jej poprawiłem, jak cholera. Nie wiem, Hunterowi poprawić? Zobaczymy. Ja bym tu mógł mu z gana, ale z rakietki mu poprawię. No. Szczeluj. Dobra, no nie, nie udało się niestety, ale jeszcze się może udać. No niestety on będzie lepiej się kręcił ode mnie. Teraz dużo. O, myślałem, że coś tu już do mnie strzela. Dobra, oby się udało tego Huntera teraz tylko trafić. On się lepiej kręcić będzie ode mnie dużo. Będę się zastanawiam, czy ja się chcę z nim kręcić. Spieprzyłem z tą rakietką. To oddaję honor. Naprawdę spieprzyłem. Dobra. No to trudno. To się nie udało.
Tam jest jeszcze jeden. Tak, jeszcze dwóch zostało ogólnie. MiG 17. Tą rakietkę można było lepiej zużytkować, naprawdę. Można było tu czwartego fraga już zrobić. No tak myślę, że bitewka jest całkiem niezła. Ale samolot też jest mocny, szczególnie po upgrade'zie skrzydeł. W końcu już skręca, co najbardziej mi brakowało dotychczas. Był gdzieś ten Migens. Żeby mnie nie zaskoczył za chwilę, w razie czego. No radar chyba nie działa, ten w chmurach w razie czego. No właśnie, żeby mnie nie zaskoczył. O nie, wszyscy tutaj wyszli, czyli to już koniec bitewki chyba. Na to by wychodziło, że to już jest koniec. Chyba że jakiś błąd. Ale nie tracą właśnie jednostek, tracą. Okej. Taka to była bitewka. F-104, fajny samolocik. Nie wiem, czy się nie zmiany jeszcze w nim jakieś nie będą, bo może trochę i za mocny na tym losowaniu w tej postaci. Więc zmiany jakieś mogą być. Na ten moment wielka okejka z mojej strony. Jeżeli odcinek się Wam spodobał, zostawcie jakiś tam komentarz po sobie. Ja się z Wami żegnam. Cześć!